Cześć wszystkim, mam nadzieję, że wszyscy wszystko dobrze. Uh, tak, dzisiaj na cześć już uh, legendarnej frazy uh, Don't Push the Horses, uh, Aleksandra Usyka, um, ja chciałbym podzielić się z wami pięćmi uh, angielskimi idiomami uh, powiązanymi z tworzeniami. To już rozpocznie um, Naše prvo idioma vse odne je The Cat's Whiskers. Ta um, idioma je no, nekoliko staromodna, če smemo tak, no, dos, um, tako, ampak vseeno ljudje dosti izživajo tako idiomo. Jaz sam dosti izživam to frazo. In to izživetje je za opis o človeku. jak crash siebie you za wszystkich innych. I na przykład He thinks he is the cat's whiskers. Nasze drugie idioma to It's a dog's life. Um, I całą frazę zazwyczaj u w wid na opis składnej sytuacji, um, o skilki ono oznacza, że życie ważkie.

I, napreklad, you are flogging a dead horse, trying to persuade her to listen to you. Naša predastanja idioma, to sort the sheep from the goats. I, cja idioma opisuje diju jaka spremovana na pošuk ludej, abo reče, višćoj jakosti, z hrupej. U našem prekladi this exercise on the subjunctive will definitely sort the sheep from the goats. Um, це означає, що я думаю, що це завдання покаже мені, які люди краще володіють, знають, um, володіють англійською мовою, знають англійську мову в такому, такому випадку. I nasza ostatnia idioma dzisiaj to shed crocodile tears. I ta fraza wyrywa się, kiedy człowiek wdaje, że jest smutna albo zasmucona jakąś uh, sytuacją. I na przykład, ignore him, he's just shedding crocodile tears. Так, то в принципі це все. Як і завжди, я дуже сподіваюся, що цей короткий урок був для вас корисним. І якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, напишіть їх в коментарях. Дуже вам вдячний за увагу! Бережіть себе! Слава Україні!